Cześć, witajcie w Kuźni Mistrzów Gry. Przed Wami kolejny odcinek serii Mój Warhammer i tym razem kończymy cykl marynistyczny, kończymy opowieścią o piratach i korsarzach. Jak więc to wyglądało w moim świecie Warhammera i oczywiście, tak jak zwykle, informacje na ten temat pochodzą z źródeł opisujących piractwo w XVI-XVII wieku, czy to na Oceanie Indyjskim, czy na Atlantyku, konkretnie na Karaibach. Pierwszą, najistotniejszą rzeczą jest to, żeby rozróżnić piratów od korsarzy. Korsarzy zwanych niekiedy kaprami, bo choć teoretycznie robią to samo, czyli napadają na inne statki dla łupu, no to ich sytuacja była zupełnie odmienna. Bowiem piraci to osobnicy, którzy bez upoważnienia jakiegokolwiek rządu, państwa, władzy uprawiają na morzu złodziejski proceder, czy to rabując kosztowności, statki, inne osoby, sprzedając niewolników itd., itd. Z kolei korsarze to osobnicy, którzy z upoważnienia i przy poparciu określonej władzy, nie wiem, na przykład danego państwa, atakują statki należące do wrogiego państwa. I kapitanowie takich statków byli wyposażeni w specjalne listy od władcy, tak zwane listy kaperskie, które zapewniały im pomoc zaprzyjaźnionej floty, możliwość schronienia w zaprzyjaźnionych portach, upłynniania towarów. W zamian za to podlegali jednak władzy, rozkazom admirałów i zarządców portów tej strony, na rzecz której łupili wrogie okręty. Musieli także oddawać część zdobytych łupów. Z racji tego, że kupno statku, jego wyposażenia było drogie, zdarzało się często tak, że kupcy zawiązywali spółki, w ramach których składali się na taki okręt i jego wyposażenie, a następnie po udanej wyprawie kaperskiej dzielili między siebie zyski, oczywiście po wypłaceniu wynagrodzenia załodze i dokonaniu niezbędnych napraw statku. Trzeba sobie także odpowiedzieć na pytanie, skąd w ogóle brali się piraci i korsarze. No generalnie po pierwsze rozwojowi piractwa sprzyja brak silnej władzy politycznej na danym akwenie oraz toczące się tam walki. Po drugie, wpływ ma geografia. Im więcej na danym akwenie jest wysepek, zatoczek, cieśnin, odludnych miejsc, raf, im mniej dany akwen jest poznany, tym lepsze warunki do rozwoju piractwa, bowiem łatwo tam piratom się schronić po ataku na jakiś statek, łatwo też z zaskoczenia atakować inne statki. Generalnie początkowo piractwem zajmowali się zwykli członkowie danej społeczności, no oczywiście najczęściej przybrzeżnej, traktując napadanie na statki jako dodatkowy sposób zarobkowania. Bowiem tak naprawdę na co dzień byli rzemieślnikami, rybakami, handlarzami, rolnikami i kim tam jeszcze. No ale z biegiem czasu w szeregi piratów wstępowało coraz więcej ludzi nie mających innego zajęcia, więc jakichś tam, nie wiem, bezrolnych chłopów, wyrzuconych z terminu czeladników i uczniów, zbiegłych niewolników, ściganych dłużników, przestępców, osób prześladowanych na tle religijnym czy rasowym. No i to wszystko powodowało, że to piractwo się w pewnym sensie profesjonalizowało i z biegiem czasu nie było dodatkowym zajęciem dla danej grupy społecznej, ale jedynym zajęciem. Piraci więc zaczynali przechodzić na zawodowstwo. Tych wszystkich ludzi, którzy zaczynali ten proceder piracki uprawiać tak zawodowo, że tak powiem, pewne rzeczy charakteryzowały.
Bo choć pochodzili z różnych krajów, regionów, klas społecznych, to na pewno łączyły ich określone cechy charakteru i światopogląd, które dodatkowo kształtował fakt, że życie pirata było krótkie, niebezpieczne, pełne zagrożeń i zasadniczo pozbawione nadziei na przyszłość. Osoby te generalnie po pierwsze pragnęły zdobywać jak najbogatsze łupy. Nienawidzili jakiejkolwiek formy władzy państwowej, obsesyjnie wręcz podkreślali swoją wolność i niezależność, niekiedy wprost nazywali siebie rycerzami fortuny. Tutaj w Warhammerze możemy w domyśle powiedzieć rycerzami Ranalda. Wierzyli oczywiście bardzo w moc amuletów, rytuałów, zaklęć, które miały ich chronić przed nieszczęściami. Modlili się, w moim świecie Warhammera modlą się do Manana, do Stormfelsa czasami. Generalnie uważali, że wszyscy piraci bez względu na rasę, pochodzenie społeczne i stan społeczny są towarzyszami broni i są sobie równi. Byli wobec siebie także bardzo często lojalni. Natomiast swojego własnego życia nie szanowali, uważając się generalnie już za ludzi straconych, stąd też atakowali z niezwykłą furią i odwagą. I właśnie tą odwagę szczególnie sobie cenili. Niekiedy bywało i tak, że kapitan statku oceniał odwagę swoich ludzi w trakcie abordażu na atakowany statek. Jeśli ktoś tchórzył, miał prawo go zabić. W wolnym czasie oczywiście piraci urządzali straszliwe pijatyki, pojedynki, bójki. To wszystko było na porządku dziennym. Natomiast, co ważne, bardzo dbali o stan broni. Bardzo dużo czasu poświęcali na czyszczenie jej, wprawianiu się w posługiwaniu nią, no bo od stanu utrzymania tej broni i zdolności do posługiwania się taką bronią zależało ich życie i powodzenie. Świetnej jakości broń była także źródłem prestiżu dla pirata. Używali przy tym naprawdę różnych broni, na przykład granatów, to jest glinianych butelek wypełnionych prochem, kulami lub jakimiś tam siekańcami z metalu lub szkła, no i lądem, które to granaty rzucali na wrogi okręt już z podpalonym lądem, gdzie no, wybuchały, raniąc załogę. Używali garłaczy, używali pistoletów dwulufowych, pistoletotoporów, albo pistoletoszabel, czy pistoletorapierów. No, mieli takie różne kombinacje broni, które przydawały się w tego rodzaju walce na bardzo bliskim dystansie. Bardzo często mieli taki pas, właściwie bandolier, na którym wisiało po kilka pistoletów przypinanych pasami na piersiach. Słynny pirat Czarnobrody miał na przykład, zdaje się, 6 takich pistoletów na sobie. No oczywiście to były pistolety jednostrzałowe, ale no już siłę ognia taki człowiek dysponował znaczną. No a jak w ogóle piraci organizowali swoje wyprawy? No, to przygotowanie do wyprawy obejmowało kilka etapów. No, pierwszym oczywiście było, podstawową rzeczą właściwie była rekrutacja załogi. Jeżeli kapitan był popularną osobą w świecie pirackim, no to nie było z tym problemu. Łatwo mu było zrekrutować załogę. Jeśli nie, no z tym wiązały się już większe trudności i większe roszczenia załogi co do na przykład udziału tej załogi w łupach kosztem łupów kapitana. Drugą rzeczą było zdobycie statku. Mogło być tak, że zbuntowana załoga jakiegoś statku handlowego przejmowała ten statek, na którym służyła i stawała się po prostu piratami. Mogło też być tak, że piraci po prostu kradli jakąś łódź i tak często było. Za jej pomocą zdobywali nocą jakiś niewielki statek, potem przy jego pomocy większy, na którym już mogli uprawiać ten swój proceder, bo był na tyle duży i na tyle dobrze uzbrojony, że stwarzał zagrożenie dla innych podobnej wielkości jednostek.
Zdarzało się czasami i tak, że po prostu kapitan, który posiadał statek, rekrutował załogę, no i jeśli był to znany kapitan, no to tak jak wspomniałem, nie miał z tym problemów. Ale bywało też i tak, zwłaszcza w przypadku kaprów, o czym już mówiłem, że tych kilku, no, w cudzysłowie, przedsiębiorców składało się na budowę i wyposażenie statku, który następnie miał łupić inne statki i w ten sposób przynosić im zyski. Więc kiedy już tacy piraci zdobyli statek, no to piraci czy korsarze, no tutaj ogólnie mówię o tych obydwu grupach, posługując się słowem piraci. No więc generalnie kiedy zdobyli statek, to go przerabiali. Podwyższali burty, wzmacniali artylerię, budowali pomosty abordażowe, podwyższali maszty i tak dalej, i tak dalej. Więc ten statek po prostu starali się ulepszyć. Dalej. Spisywali statut, który wywieszano później w jakimś tam powszechnie dostępnym miejscu na statku, na przykład w kambuzie, na mocy którego regulowano stosunki pomiędzy kapitanem a załogą oraz pomiędzy samymi załogantami. I z tych statutów wynikało kilka rzeczy. Po pierwsze, że nie ma wynagrodzenia bez łupu, czyli wynagrodzenie płatne jest dopiero wtedy, kiedy piraci zdobędą łup. Po drugie, łupy dzielono według zasady. Najpierw z łupu odejmowano to, co należało się kapitanowi za udostępnienie statku. Potem odejmowało się od łupu to, co należało się temu, co statek zbudował. Potem odejmowało się kwotę na zakup żywności. Potem odejmowało się kwotę za najęcie na statek chirurga z jego narzędziami. Potem odejmowano szacunkową kwotę na ubezpieczenie załogantów od zranień i okaleczeń, bo były takie ubezpieczenia. Właśnie jeżeli załogant odniósł jakieś obrażenia, no to tam w tych statutach było napisane, ile mu się tam należy za dane zranienie, jakie odszkodowanie. Natomiast to, co pozostało, było dzielone w ustalanych proporcjach, udziałach, jako wynagrodzenie dla kapitana i załogi. Jeżeli w skład łupu wchodził statek, no to załoga decydowała, czy kapitan ma prawo go zachować, czy nie. Czasami, jeśli była to po prostu lepsza jednostka od tej, którą mieli piraci, no to palono własny statek i przenoszono się na ten pojmany. Dalej, statuty te wskazywały, że każdy kamrat w ważnych sprawach ma jeden głos, że każdy ma prawo do łupów, ale jeśli ktoś zachowa dla siebie choćby część łupu, ukrywając to przed pozostałymi piratami, no to czekała go kara w postaci marunowania. Marunowanie, czyli porzucenie na bezludnej wyspie ze strzelbą, kilkoma kulami, rogiem prochu i bukłakiem wody. Śmiercią lub marunowaniem karane było także oszukiwanie kamratów, nieudzielanie sobie pomocy czy zdradzanie tajemnic pirackich. Tak samo karano dezercję albo samowolne opuszczenie stanowiska bojowego. Z kolei zwykle chłostą karano bójki, natomiast no już za okaleczenie kamrata groziła śmierć lub marunowanie. Spory pomiędzy załogantami rozstrzygał generalnie sąd, w skład którego wchodził kapitan i wybrani członkowie załogi. Czasami no, ten sąd decydował o tym, że sposobem rozwiązania konfliktu będzie pojedynek, ale te pojedynki były zazwyczaj pojedynkami do pierwszej krwi. Każdy kamrat miał obowiązek wybrania sobie towarzysza, który w razie jego śmierci wypełniał jego ostatnią wolę, nie wiem, sobie tam miał rodzinę, przekazywał posiadane pieniądze na jakiś cel, a także dziedziczył po zmarłym jego majątek, jeśli ten nie rozporządził na wypadek śmierci nim inaczej. Co ciekawe, gra w karty lub w kości na statku była zakazana pod groźbą chłosty.
Aby piraci nie ulegali pokusie roztrwonienia łupu i powodowania sobie strat np. Kradzieżą. Na statek zakazywano także wprowadzania chłopców i kobiet pod groźbą śmierci. Nie wolno było strzelać oczywiście w ładowni z broni prochowej, no bo tam znajdował się proch, za to groziła bardzo surowa kara. Wyobraźcie sobie, że zabronione było także pijaństwo pod groźbą chłosty. Pijaństwo było dopuszczalne tak naprawdę jedynie po zdobyciu łupu, natomiast tak w ciągu służby to nie. Czasami w tych statutach, czy też kodeksach pirackich, jak tam zwał, tak zwał, motywowano odwagę i czujność załogi określonymi nagrodami. Na przykład były nagrody za to, kto pierwszy wypatrzy żagiel wrogiego statku na morzu, albo kto pierwszy dokona abordażu na wrogi statek, no to wtedy coś otrzyma, na przykład najlepszy pistolet na statku i tak dalej, i tak dalej. Więc to były te główne postanowienia tych kodeksów i one bardzo często w różnych kodeksach u różnych piratów się powtarzały, więc są dość dobrze udokumentowane. No a jaka była taktyka walki piratów? Po pierwsze, co może dziwić, ale jednak na statkach pirackich panowała surowa dyscyplina, czasami lepsza niż na okrętach wojennych, no bo tak naprawdę od sprawności tej załogi i zdyscyplinowania zależało to, czy piraci zdobędą łupy i wrócą przede wszystkim żywi z wyprawy, a to oczywiście bardzo ich interesowało. Powszechnie uważano, że o powodzeniu pirackiej wyprawy decyduje nie tylko waleczność i spryt załogi, czy nawet umiejętności samego kapitana, ale także jego szczęśliwa aura i szczęśliwa aura pirackiego okrętu. Jeśli kilka wypraw udawało się nieudanymi, piraci często opuszczali kapitana, niekiedy nawet palili statek i szukali innego, więc to było bardzo ważne. To taki ciekawy smaczek, charakterystyczna rzecz, prawda? Piraci najbardziej cenili sobie statki szybkie, zwrotne i lekkie. Mogli wtedy łatwo uderzać z zaskoczenia, dogonić uciekający statek lub samemu uciec przed silniejszym przeciwnikiem. Stąd też ograniczona była zwykle ilość dział, które zabierali na pokład. Najczęściej było to między 10 a 20 dział, a przeciętne okręty wojenne miały co najmniej 30-40 dział. Rzadko atakowano silnie uzbrojone okręty, zwłaszcza wojenne. Przecież nie o to chodziło, żeby walczyć z wojennym okrętem przeciwnika. Chodziło o to, aby jak najmniejszym kosztem zdobyć statek z łupem. Więc starano się atakować statki handlowe, zwłaszcza te, które nie posiadały żadnej eskorty. Podczas ataków piraci zawsze starali się wykorzystać jakiś podstęp, aby zaskoczyć albo zmylić ofiarę. Najczęściej było to wywieszenie fałszywej flagi, albo ukrywanie możliwości statku, płynąc na zluzowanych żaglach lub ciągnąc za sobą dryfkotwę, aby wydawało się, że to jest statek zbyt wolny, aby mógł zagrozić temu statkowi, który sobie tam płynie, a który ma zostać napadnięty. No i w pewnym momencie piraci odcinali tą dryfkotwę, wybierali żagle i gwałtownie przyspieszali, dopadając zaskoczoną ofiarę. Czasami także atakowali w nocy, zwłaszcza jeśli jednostka piracka miała czarne żagle i była wówczas trudna do wypatrzenia. No i kiedy już udało się zaskoczyć tę ofiarę, podpłynąć do niej, wywieszano oczywiście pirackie flagi, oddawano salwę ostrzegawczą, aby zmusić ofiarę do poddania się. Jeżeli udało się ją zastraszyć, no to piraci zabierali ładunek, zwykle oszczędzając załogę atakowanego statku. No, gdy jednak ofiara zamierzała się bronić, no to piraci atakowali salwą armatnią z bliska i dążyli do jak najszybszego szczepienia się z wrogim statkiem, aby ostrzelać go z broni palnej, obrzucić granatami, no i dokonać abordażu.
W takich wypadkach pokonaną załogę zwykle mordowano albo pozostawiano na morzu w łodzi. Natomiast oszczędzano tych, którzy zdecydowali się przyłączyć do piratów. Jedną z taktyk walki pirackiej było także używanie branderów, czyli statków wypełnionych prochem i materiałami łatwopalnymi, które puszczano z wiatrem w kierunku np. nieprzyjacielskich statków i w odpowiednim momencie, oczywiście statków eskorty, i w odpowiednim momencie kilku członków załogi podpalało taki ląd i odpływało na łodzi, a statek wybuchał, płonął ogniem, wpadał w te nieprzyjacielskie statki eskorty i zajmował je ogniem, a piraci tymczasem mogli skupić się na rabowaniu ochranianych statków. Co ciekawe, jeżeli kapitan piracki był bardzo sławny, to mógł pod swoją komendą zgromadzić nawet kilkadziesiąt statków pirackich i do kilku tysięcy członków załogi. Były takie wyprawy. Wówczas możliwe było zdobywanie nie tylko wrogiej floty, ale atakowanie ufortyfikowanych miast portowych, w których przechowywano na przykład drogocenne towary. Jeżeli w pobliżu znajdowały się na przykład kopalnie złota, tak jak to było w XVI wieku w środkowej Ameryce, no to wówczas dana władza, która wydobywała to złoto, gromadziła w tych ufortyfikowanych miastach złoto, dopóki nie przypłynęły statki i go nie wywiozły, no, w naszym wypadku do Europy, tutaj do tej Starego Świata. No i piraci wówczas przy tych kilkudziesięciu statkach i kilku tysiącach członków załogi potrafili zdobywać takie ufortyfikowane miasta. Z tym, że takie wyprawy były rzadkie, bo po pierwsze no, musiało się zebrać tyle statków, kapitan musiał być na tyle znany, po drugie było bardzo dużo osób do podziału tego łupu, więc to też nie były super, super zyskowne takie wyprawy. Abyście nie mówili, że coś zmyślam, że jestem gołosłowny, mam dla was kilka przykładów takich akcji pirackich. No i na przykład tutaj jest taka jedna akcja. W 1683 roku de Garmont, to jeden z piratów, wraz z dwoma innymi piratami, Lawrencem de Graffem i Van Hornem, zorganizowali wyprawę na bogate, założone jeszcze przez Corteza miasto Veracruz. I w tym wypadku wykorzystali największy atut pirackiej strategii zaskoczenie. W nocy wylądowali w znacznej odległości od miasta i maszerując wzdłuż wybrzeża o świcie niespodziewanie znaleźli się pod jego murami. Bez oporu opanowali bramę i wdarli się do miasta. Po jego opanowaniu piraci wpadli na szatański pomysł. Uwięzili najznaczniejszych mieszkańców w katedrze, którą otoczyli beczkami z prochem, grożąc, że jeśli nie złożą okupu, to wszystkich wysadzą w powietrze. Otrzymali 200 tysięcy pesos. W drodze powrotnej na Tortugę zdobyli jeszcze dwa hiszpańskie okręty, a w 3 lata później w podobnie zuchwały sposób ograbili Campeche. No więc widzicie, potrafili. Dalej, inny przykład. Tym razem o Francuzie Legrand. On i jego 28 towarzyszy pochodzili z Dieppe w Normandii, skąd piraci zostali wyrzuceni przez kardynała Richelieu, ale gdzie tradycje tego rzemiosła były ciągle żywe. Po przybyciu na Karaiby przez wiele dni żeglowali w indyjskiej pirodze, poszukując łupu. Zaczynało brakować im żywności, gdy wreszcie ujrzeli w pobliżu przylądka Tiburon w zachodniej części Haiti hiszpański galeon, który oddalił się od pozostałych okrętów eskorty.
Piraci nigdy jeszcze nie atakowali tak dużych okrętów wojennych, ale Legrand miał tylko jeden wybór: zdobyć galeon albo zginąć. Przed atakiem odebrał od towarzyszy przysięgę, że nie okażą słabości ani tchórzostwa. Nocą, w absolutnej ciszy, piraci podpłynęli do burty hiszpańskiego okrętu. Przed wejściem na jego pokład Legrand wzorem Cezara i Cortesa rozkazał chirurgowi, który im towarzyszył, przedziurawić dno ich łodzi, aby do końca usunąć z serc towarzyszy myśl o odwrocie. Szczęście im sprzyjało, gdyż Hiszpanie, którzy nigdy wcześniej nie spotkali się z taką śmiałością, nie wystawili straży. Piraci bezszelestnie dotarli do wielkiej kabiny, w której kapitan z oficerami grał w karty. Zaskoczenie było całkowite. Hiszpanie, widząc piratów, przystawiających im lufy do pistoletów do brzuchów, mieli zawołać: Jezus, broń nas, diabły to czy ludzie? Wyczyn Legranda próbował powtórzyć jego rodak, Pierre de François. Również na indyjskiej pirodze, która okazała się jednostką bardzo przydatną dla pirackich wypraw w warunkach panujących na Morzu Karaibskim, czatował wraz ze swoimi ludźmi na statki hiszpańskie płynące wzdłuż brzegu Maracaibo w Wenezueli do Campeche na Jukatanie. Nie mogąc trafić na żaden łup, popłynął do ujścia rzeki La Plata, gdzie natknął się na hiszpańską flotę perłową, czyli flotyllę łodzi zajmujących się połowem perłopławów. Nad jej bezpieczeństwem czuwał duży galeon wiceadmiralski uzbrojony w 8 dział i mający na pokładzie 60 dobrze uzbrojonych żołnierzy. Ten okręt postanowił François zdobyć i po krótkiej walce, mimo że miał ze sobą tylko 28 ludzi, udało mu się tego dokonać. Ośmielony sukcesem, zapragnął zdobyć kolejny okręt wojenny, a następnie opanować resztę perłowej floty. Dla zmylenia przeciwników zatopił własną pirogę, przeniósł się na zdobyty galeon i przebrawszy swoich ludzi w hiszpańskie stroje, podniósł kotwicę i postawił żagle. Jednakże, gdy ujrzeli to Hiszpanie na drugim, jeszcze silniej uzbrojonym okręcie, myśląc, że ich towarzysze chcą uciec ze skarbami spoczywającymi w ładowniach ich statku, również postawili żagle i rzucili się w pogoń. Podstęp piratów szybko wyszedł na jaw i doszło do wymiany ognia. François, widząc, że nie podoła przeciwnikowi, postanowił uciekać, ale piraci postawili za dużo żagli i raptowny szkwał wiatru złamał i zwalił za burtę grotmaszt ich statku. Hiszpanie byli coraz bliżej, a piraci postanowili bronić się do upadłego. W końcu zmuszeni zostali do poddania się, zyskali jednak obietnicę, że w zamian za zwrócone perły, których wartość przekraczała 100 tysięcy pesos, nie zostaną straceni ani skazani na ciężkie roboty, ale wysadzeni na ląd w jakimś wolnym kraju bez żadnej krzywdy na ciele. I tak też się stało. I jeszcze jedna relacja, która <laughs> może się wydać Wam całkowicie fantastyczna, ale jednak opisana przez osobę, która widziała to na własne oczy. Posłuchajcie. Jeden z piratów został trafiony strzałą z łuku w plecy, tak że ostrze przeszyło go na wylot. Natychmiast wyrwał je z ciała od strony piersi, po czym wziął kłębek bawełny, jaki miał przy sobie, przywiązał go do strzały, a ją włożył do lufy muszkietu i wystrzelił z powrotem w kierunku z zamku. Bawełna zajęła się płomieniem od prochu i zapaliła znajdujące się wewnątrz fortecy dwa lub trzy domy kryte liśćmi palmowymi. Hiszpanie tego nie zauważyli, a ogień natrafił na pewną ilość prochu i spowodował jego wybuch. Wywołane zamieszanie wystarczyło piratom do zwycięstwa. Wkrótce też nadciągnęli inni z pozostałymi siłami. A więc jak widzicie, <laughs> te przygody <laughs> czasami są po prostu niesamowite. Jak się poczyta książki pirackie, a to, o czym wam czytałem, to pochodzi z książki Zdzisława Skroka Świat dawnych piratów. No, może przyjść do głowy mnóstwo pomysłów na przygody. No dobrze.
Załóżmy, że piratom się udało, że zdobyli ten łup. No i co wówczas? No wówczas przypływali do portu jakieś tam kryjówki, a w takich kryjówkach było mnóstwo tawern, burdeli, szulerni i tak dalej. Niektórzy władcy wysepek czy państewek współpracowali wręcz z piratami, dostarczając im miejsca schronienia, targowisk, placów do sprzedaży zrabowanych dóbr i jeńców, oczywiście w zamian za procent od zysku. Takie miejsca kipiały od ludzi różnej narodowości, stanu społecznego, wyznań, poglądów i tak dalej. Tutaj piraci błyskawicznie, czasami w ciągu jednej nocy przepijali i przetracali z takim trudem zdobyty majątek. Stali bywalcy mogli w takich miejscach oczywiście dostać kredyt i jeść i pić i korzystać z tych uciech na kredyt, ale musieli uważać, bo z niewypłacalnych dłużników robiono niewolników. W tym czasie, kiedy statek był w takim porcie, to czyszczono go z wodorostów, bo te, jeżeli mocno obrosły kadłub statku, to znacząco go spowalniały. Jednym z takich miejsc, w których piraci mogli się bezpiecznie schronić w świecie Warhammera, jest wyspa Sartosa, na południe od Tilei na Morzu Południowym. Więcej na temat tej wyspy i mieszkańców możecie poczytać w dodatku do drugiej edycji Warhammera, dodatku zwanym po polsku Poradnikiem Staroświatowca, z tego co pamiętam. Po angielsku to jest WFRP Companion i teraz zdaje się Copernicus Corporation ma wydać właśnie ten poradnik Staroświatowca. Jeśli nie znacie angielskiego, no to akurat jak znalazł. Generalnie informacje zawarte w tym poradniku, jak ja tam sprawdzałem, to zgadzają się z tym, co do tej pory Wam powiedziałem i co ja sam ustaliłem, dowiedziałem się w oparciu o książki, które czytałem o życiu pirackim. Generalnie, tak jak wspomniałem, no, życie pirata było zwykle krótkie i burzliwe. Wyrażało się tak naprawdę w słowach pirackiej ballady. Jeden ocalał na całą załogę, choć 75 wyruszyło w drogę. No a było to oczywiście spowodowane ryzykiem zgonu z powodu wypadnięcia za burtę, większość osób nie umiała pływać, zatopienia statku z powodu sztormu, konfliktu między załogantami kończącego się wypadnięciem jednego z nich nocą za burtę podczas wachty niby przypadkiem, walką na morzu, w której łatwo zginąć, śmiercią od chorób, chociażby od szkorbutu, czy też schwytaniem przez jakąś władzę, która zwykle takiego pirata wieszała na szubienicy przy wejściu do portu. Kiedy już go powiesiła, to przebywał w takiej metalowej klatce i wisiał tam ku przestrodze innych osób, aby no, nie zachęcał ich wybór pirackiej drogi i to ciało w tej klatce tam wisiało, dopóki nie zgniło. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to polecam właśnie te dwie książki, Zdzisław Skrok, Świat dawnych piratów oraz Brenda Ralph Lewis, Kodeks Piratów oraz oczywiście ten dodatek Poradnik Staroświatowca, w tym zakresie także warto sobie przeczytać. Słuchajcie, to wszystko tym razem. Kończymy cykl marynistyczny, no i w kolejnej serii filmów mojego świata Warhammera będę omawiał już inne, no powiedzmy lądowe zagadnienia. Do zobaczenia.